Cześć, tu Bogusz Pękalski, witam Cię w kolejnym odcinku vloga Startup My Way. Pozdrawiam Cię z mojej leśnej posiadłości, z mojego leśnego biura. Tutaj dzisiaj pracuję i powiem Wam, że jest z jednej strony super, a z drugiej strony są jakieś takie blackouty internetu, że nagle internet wysiada całkowicie i nie ma internetu. Całe szczęście, mam mój aparat, mogę coś Wam powiedzieć w tym czasie. E, mam nadzieję, inspirującego i mądrego. Więc w tym odcinku chcę Wam powiedzieć, dlaczego w ogóle warto budować własne produkty, szczególnie jeżeli jesteśmy programistami, tak jak ja. Tak jak ja. I dlaczego warto jest przechodzić tą ścieżkę od dewelopera do foundera. Zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam Was serdecznie do mailingu, do dedykowanego mailingu właśnie od dewelopera do foundera. Link pod wideo. Więc można się zapisać i co wtorek dostaniecie konkretną dawkę wiedzy właśnie. To jest mailing dedykowany dla programistów, którzy chcą przejść na własne produkty. Obecnie jest na akademia saas kropka p l, więc jakby coś, to, to, to link pod spodem. A teraz przechodzimy już do, do meritum, więc co generalnie mi dało przejście na własne, na własne produkty, bo uważam to za jedną z najlepszych decyzji w ogóle w, w życiu. E, więc przede wszystkim ja byłem w pewnym momencie e, trochę znużony już tym programowaniem, dlatego że e, no po prostu na początku to się zaczęło jak hobby. Zaczęło się jak hobby gdzieś tam w młodych latach. Siedziałem sobie, kodowałem e, hobbystycznie różne projekty, różne, e, różne rzeczy, które mnie jakby kręciły. Często nie kończyłem projektów, e, po, ponieważ po prostu wskakiwałem w coś nowego. E, no a potem jak przyszedł czas pracy etatowej, no to nie było, nie było takiej opcji, tak trzeba było po prostu mm, siadać do projektu i go e, kończyć, czy no, zajmować się często mało takimi seksownymi rzeczami. E, I po prostu w pewnym momencie to programowanie zaczęło być takie nużące, czyli moje hobby przerodziło się w zasadzie w taką, no powiedzmy, codzienną rutynę. E, też miałem często takie dni, że po prostu wstawałem i mówiłem, o Jezu, jak mi się nie chce jechać do tego biura, nie chce mi się <laughs> jechać do tej, do tej pracy, siedzieć, kodować znowu przez, przez ileś tam godzin rzeczy, które nie były dla mnie ekscytujące. No ale wiadomo, jak to jest, że w momencie, kiedy zaczynamy zarabiać konkretne pieniądze, to tak zwana inflacja stylu życia się włącza, czyli zaczynamy te pieniądze wydawać, Więc potrzebujemy kolejnych pieniędzy, żeby, żeby utrzymać ten nasz, nasz poziom życia i wpadamy w takie błędne koło, że jest coraz trudniej, coraz trudniej zrezygnować. Przy czym u mnie zupełnie nie było to jakby spowodowane tym, że ja się wypaliłem jakoś jako programista, że mi się nie chciało programować, bo mi się jakby cały czas chciało programować i nawet wracałem do domu i dalej programowałem, tylko że już robiłem własne produkty wtedy, własne, własne pierwsze produkty. No mój pierwszy, pierwszy produkt GroupMark niestety okazał się dużym failem, aczkolwiek okazało się też, że no dużo się nauczyłem przy tym produkcie i miałem zbudowany pewien, pewien fundament aplikacji takiej webowej, który mogłem wykorzystać w kolejnym, kolejnym produkcie. E, więc nie byłem wypalony, ale no byłem sfrustrowany przede wszystkim tym, że e, nie miałem tej wolności, że nie mogłem decydować, kiedy ja pracuję, kiedy, kiedy nie pracuję, tylko musiałem, no byłem zależny od po prostu mojej firmy i projektu, w którym pracowałem, więc nie byłem za bardzo, e, nie miałem tej swobody, do której zawsze dążyłem. Druga rzecz to po prostu musiałem pracować no te pięć dni w tygodniu po e, te osiem godzin albo, albo czasami dłużej. E, więc nie mogłem sobie powiedzieć, że na przykład tak jak dzisiaj jest wtorek i ja sobie jadę na działkę i sobie pracuję stąd, albo nagrywam vloga, albo robię coś innego. E, a na przykład kolejny dzień siedzę dwanaście godzin, tak, czy że po prostu brakowało mi, brakowało mi tej swobody. E, I to było rozwiązaniem tego. Dzisiaj już z perspektywy czwartego roku, odkąd zaczęliśmy budować nasz pierwszy produkt, który de facto jakby wyzwolił mnie z tego, z tej pracy etatowej, czyli Polisa w chmurze. E, no na pewno mam kilka ciekawych, ciekawych przemyśleń w tym, w tych kwestiach. Więc w moim przypadku wszystko zaczęło się w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy rozpoczęliśmy pracę nad Polisą w chmurze. Przyszedł do mnie Krzysiek, mój, mój wspólnik, i zaproponował udział w tym projekcie. E, jakby od zera, tak? On przyszedł z pewnym pomysłem e, i zaczęliśmy, zaczęliśmy działać. Ja już wtedy miałem jeden nieudany projekt <laughs> na swoim, na swoim koncie, który po prostu budowałem po godzinach, ale no nie wymyśliłem modelu biznesowego tam i też nie zdobyłem masy krytycznej osób, e, która, która by, by korzystała z tego produktu, by w ogóle można było go monetyzować. E, no więc przyszedł do mnie Krzysiek i zaczęliśmy, zaczęliśmy pracować, zaczęliśmy budować aplikację webową dla agentów ubezpieczeniowych Polisa w chmurze. E, no i w zasadzie od startu do pierwszych pieniędzy zarobionych e, minął no, rok. Minął rok, czyli w dwa tysiące szesnastym jakoś okolice maja zaczęliśmy pracę. E, oczywiście to było po godzinach.
e, po weekendach, e, a w dwa tysiące siedemnastym w maju zarobiliśmy pierwszą kasę i z pierwszych, z pierwszych subskrypcji, e, ale to było coś, coś, co po prostu ja chciałem robić i co chciałem, co chciałem budować. E, wracając, wracając po pracy do domu, zmęczony po, po etacie, siadałem i, i robiłem. E, oczywiście nie było tego t-, tak, tak, tak dużo, że codziennie po kilka godzin, tak? To było raczej e, jak miałem czas, jak miałem ochotę, a często tą ochotę miałem. E, i szybko zaczęliśmy wpuszczać pierwszych klientów w okolicach e, listopada zaczęliśmy wpuszczać pierwszych klientów już na, na aplikację i oni automatycznie budowali nam tą energię e, swoimi działaniami, swoim korzystaniem z aplikacji, swoimi pytaniami, swoimi sugestiami, budowali nam energię do e, rozwoju naszego produktu, więc tutaj jest kluczową, kluczową rzeczą wpuszczanie tych pierwszych klientów od razu do twojej aplikacji, bo oni będą budowali twoją motywację do budowy. Wyobraź sobie, że nie masz, no wracasz po tej pracy zmęczony i kurczę, e, czy siadać do tej aplikacji, czy nie siadać, co teraz robić, e, możesz po prostu stracić, stracić do tego zapał, a wyobraź sobie, że zbudowałeś coś, tak, miałeś taki przypływ energii, siedziałeś przez weekend, czy dwa weekendy, trzy weekendy i zbudowałeś jakiś fundament, wpuściłeś na to klientów i teraz e, ci klienci powiedzą, dobra, ja potrzebuję to, potrzebuję tamto, potrzebuję to, a kiedy to będzie, tak, i to cię motywuje do działania, szczególnie jeżeli ci klienci ci zapłacą. E, więc u nas, u nas tak, tak to było, więc ta motywacja się zwiększała e, z, z przypływem tych klientów. Czy oni zaczynali korzystać nawet za darmo, tak? Na początku od tego, powiedzmy, listopada dwa tysiące siedemnastego ci ludzie pracowali za darmo na tej aplikacji, ale już ta motywacja ich, e, motywacja nasza była, była coraz większa, bo ci ludzie prosili, odzywali się kolejni, kolejni ludzie, coś nie działało, to trzeba było naprawić, tak? I to było takie, e, kurczę, dobra, działamy, nie, nie było tego myślenia, po prostu był, był ten, e, ten motywator w postaci tych pierwszych naszych early adopterów, więc to jest bardzo istotna rzecz, żeby tych ludzi już od początku mieć. I już wtedy miałem tą myśl w głowie, że chcę to robić na pełen etat, że po prostu jest to na tyle e, wymagające, tak, że po prostu wymaga czasu, a po drugie jest na tyle angażujące i ciekawe i jakby zupełnie zmienia, zmienia moje podejście do pracy, że chciałem to, chciałem po prostu jak najszybciej odejść z, tej, z tego mojego etatu. Już wtedy myślałem, jak, jak to zrobić. E, pieniędzy było mało, e, inflacja stylu życia była dosyć wysoka, tak, aczkolwiek już od jakiegoś czasu zbierałem po prostu kasę, e, żeby móc przynajmniej przez ten rok na jakiejś tam stopie życiowej się utrzymać. E, jeszcze całe szczęście nie byłem gdzieś tam e, cały czas na minusie, tak? Udało mi się po prostu odkładać te pieniądze dzięki temu, że, że miałem dosyć duże, duże, duże dochody i wtedy nie miałem bardzo, bardzo dużych jeszcze, jeszcze wydatków. Dopiero urodziło się, urodziła się moja córka e, w marcu dwa tysiące siedemnastego, Czyli właśnie dwa miesiące przed tym, jak zarobiliśmy pierwsze pieniądze z aplikacji. E, I dzisiaj to na pewno było trudniejsze, tak? Bo jednak ta inflacja troszeczkę jeszcze poszła, poszła w górę. Już mam jakieś biuro, już mam jakichś ludzi e, i tak dalej, i tak dalej. Tych kosztów jest dużo, dużo więcej dzisiaj. E, ale już to wszystko, te koszty jakby pracują na to, na, na, na dużo większe wyniki niż kiedykolwiek w ogóle sobie wyobrażałem, że, że są możliwe w pracy etatowej. Więc mm, już wtedy myślałem o, o tym odejściu i wreszcie we wrześniu dwa tysiące siedemnastego, trzy miesiące wcześniej zdecydowałem, że, że będę odchodził. Pieniędzy nie było, nie było dużo. W momencie mojego odejścia mieliśmy mniej więcej półtora tysiąca miesięcznie z aplikacji, więc to było mało, tak, ale po pierwsze to, że miałem odłożone pieniądze, po drugie to, że tych pieniędzy z aplikacji jeszcze było mało, to wszystko mnie motywowało do tego, żeby odejść i mocno cisnąć, mocno cisnąć, pozyskiwać klientów. I też opowiem na pewno, jak to wyglądało, jak, jak wyglądały te, to, to ciśnięcie, to pozyskiwanie tych klientów, którzy mieli mi dać, mieli mi dać utrzymanie, ale to wszystko po prostu było, postawiłem się troszeczkę pod ścianą, ale z drugiej strony ta ściana była mocna, oparta o tą poduszkę finansową, e, więc, więc nie było, nie było dużego ryzyka. No i mieliśmy działający produkt już i pierwszych płacących klientów, więc to było w miarę, w miarę przemyślane z mojej strony, w miarę bezpieczne, aczkolwiek <laughs> moja, moja żona była bardzo niepewna, <laughs> tak, generalnie na ogół kobiety mają troszeczkę mniejszą skłonność do ryzyka, chociaż jakimś wielkim ryzykiem bym tego nie nazwał, bo jako doświadczony programista po prostu mogłem sobie znaleźć pracę no, dosyć szybko, jeżeli bym faktycznie tego potrzebował. E, o, no i w dwa tysiące siedemnastym e, we wrześniu odszedłem, czyli już niedługo, za dwa miesiące, za trzy miesiące będzie, będą już trzy lata, trzy pełne lata na swoim, no i nie zamierzam wracać na, na etat. To generalnie była najlepsza decyzja w moim życiu i okazuje się, że teraz, w tym momencie już to się zmienia znowu w troszeczkę inną stronę, bo e, opuszczam, o, opuszczam operacyjnie moją aplikację, która dała mi, e, dała mi wolność od pracy, od pracy etatowej, e, ale to opowieść na, na inny, na inny moment. E, ja będę kontynuował na pewno ten cykl, e, a Ciebie zapraszam serdecznie do mailingu od dewelopera do foundera. Jeżeli myślisz o przejściu taką drogą jak ja, to, e, to się koniecznie zapisuj. Co tydzień kolejne materiały e, będziesz dostawał prosto na swoją skrzynkę. E, na dole jest, na dole jest link. Ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.